Ale wam się ogólnie to widzę nudzi z tymi drabinami, nie? Tylko po to je kupiliście pewnie, nie?
No wiadomo.
Nie no, do wejścia normalnie, sorry.
Aha. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, ale ja na kończy.
Bo jak małe dzieci kurwa w piaskownicy, nie? Dostali grabki i testują od razu.
Widzisz? Mamy to dziecko w sobie. A ty zazdrosny, stary pan.
No.
<laughs> Aha, fajnie tu nasrane w tym pokoju. Ja cię dupcę. Weź się to ogarnijcie. Aha.
Muszę przełożyć tą skrzynkę na jakieś dobre, rozsądne miejsce, więc...
Co ty kurwa, let's go.
O, jest...
Robimy barykadę.
<laughs>
No dobra, ale żeście kurwa imbę tu zrobili, nie?
Kurwa, jak to przesunąłeś?
Dobra, poczekajcie, ja sobie ustawię dźwięk.
Kurwa.
Maty, powiedz coś.
Halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Kurwa, przester jest, chuj, dobra. Powiedz teraz coś.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Teraz powiedz coś.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
No i zajebiście, wyciszyłem cię. <laughs>
<laughs>
Oje.
Jest content, dobra. Teraz Krabos, nie wiem jak to mam czytać.
Eugene O'Crabs.
No kurwa, dobra. <laughs> Jaki Nikors.
No, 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 raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, rucham ci matkę.
No, ogólnie mógłbyś się ogarnąć i kurwa normalny nick sobie zrobić, nie? Ale jak zwykle musi debila udawać.
Nie.
No i ostatnia osoba, czyli Martin.
Bonjour.
No i w pytkę jest, chłopaki.
No i super.
Dobra, wytłumaczcie mi w skrócie, o co w tej giercu nie chodzi, bo ja to nowy.
Mówię, ze mną nigdy nie ma problemu. Zbieramy złom, żeby zarobić na flaszkę.
Dokładnie, a jak nie zarobisz, to cię wypierdalają.
Dobra, odkryłem coś, że prawym się klika. Co to jest prawy?
Prawym
Co ty kurwa
Skanujesz na prawym skanujesz.
skanujesz.
zrobił?
Aha, okej.
Mocno, mocno zmodowaną grę, nie?
Let's go!
Okej. Let's go. Mi się podoba.
Kurwa.
Ogólnie mam grę
Tarara.
Mógł wybrać jakąś ładną
chyba zbyt głośno,
Ej, zamówiliście latarni?
noc.
ale zobaczymy jak będzie.
No.
Oj, muzyczka fajna, mi się podoba.
A kurwa! Ła!
<laughs> Widzę, że pszczółki cię gonią. Okej.
Żyłeś?
Pszczoły chyba gdzieś uciekły.
On już umarł?
No nie wiem. Ja tylko słyszałem, jak gdzieś poleciał i tyle. Będzie śmiesznie, jak umrze. Ale on zawsze pierwszy ginął.
Ty umarł. No, umarł.
Co ty gadasz? Co za bot jebany.
Czekaj, jeszcze raz walę nawet.
Ale on tak normalnie, nie? Zawsze umiera. A te pszczoły to mam zrozumieć, że zbugowane, czy co?
A idziemy. Nie, do ula lecą, a przyniosłem ul do statku.
Aha, dobra, bo tak kurwa byłem zdziwiony, powiem ci, bo coś mnie zaczął atakować i tak mówię, jestem w środku, halo.
No tam teraz świrują, nie? Ula nie mogą znaleźć, to świrują. No idziemy do wejścia.
A. Okej, to prowadź, bo ja się tu nie znam w ogóle.
Latarkę sobie na F możesz odpalić.
Aha, i tak chodzi z nią. Okej.
Znaczy, baterię ma, więc musisz oszczędzać.
Okej. A jak się sprawdza, ile ma baterii?
A baterię
A, dobra, lewy górny róg mam zrozumieć.
na HP jest, tak.
Okej.
I jak skanujesz, to pokazuje ci itemy i my zbieramy złom, czyli na przykład te butelki.
Okej. I przed wyjściem będziemy je zostawiać, jak będziemy zbierać, czy co?
No przed wyjściem zostawiamy, bo takie moby latają, które mogą podpierdolić tam lód, nie?
Okej.
I ten potem lód musimy na statek zanieść. Niektóre itemy to możemy tylko w ręce trzymać i nie możemy wtedy zmieniać, czyli jak to butelki. Nie możemy zmieniać na twarze niczego.
Dobra.
Znalazłem czajnik.
Wow.
O. No i ogólnie generalnie założenie latamy po mapie, szukamy złomu i staramy się nie wypierdolić, nie?
<laughs> Nie podoba mi się pierwszy parkour. <laughs> No to postaram się nie wyjebać w pierwszych minutach, nie?
A tu wszystko można wysadzić.
Pochodzę poza wami, może coś.
No wiesz, no Tomek już się wyjebał, więc szybką pokazówkę zrobił.
A, czyli już splądrowane, czyli możemy zaraz wychodzić, zajebiście.
Tak. <laughs> No tu możemy sobie...
Ok.
Tu masz małe itemy, które możesz, wiesz, zmieniać ekwipunek.
Kaczuszka.
Możesz i tam 4 nosić, no ale jak masz czwarty, to 3.
Jakie dropi się, okej. No takie trochę gówno widać, szczerze. A co to jest? Okej. No jakby coś mógłbym wyłączyć, kurwa. Aha, znaczy ja kółko zrobiłem. No nie gadaj, no kuźwa, super. I łyk. A czy cisza jest? A. No, muszę się nauczyć skakać jeszcze. Siemano.
Hej.
Coś słyszałem, jakby UP krzyczało, więc...
O.
<laughs> Znaczy ja nie wiem, gdzie on był ogólnie, słyszałem go, nie?
Lata mobek, ale on, jeżeli mu zabierzesz ten lód, tak sobie lata po mapie, tam jest więcej ich ogólnie. Ale na razie jak jest początek dnia, to zazwyczaj nie ma za dużo mobów tutaj.
Okej.
Z czasem się zaczyna dużo ich pojawiać. Czy ogólnie są gdzieś, ale tak głębiej, nie? A potem wiesz, tutaj coraz bliżej się zaczynają pojawiać.
Ok. Nie no, ogólnie chciałbym spróbować z parkura, zobaczymy, czy wyjdzie.
No rób.
Ja chyba, kurwa... Czekaj, czy ja? No, prawy kontrol tylko ogólnie, nie?
No.
No siema!
To ogólnie najgorsze latarni.
O kurwa, on się chyba wkurwił!
No jak ukradniesz lód, to się denerwuje.
Ło!
Albo jak jesteś... Bo on ma ogólnie jakiś teren wyznaczony, nie?
Na ślepo.
I on pilnuje lód, jak wchodzisz mu w ten teren, to się zaczyna denerwować.
Okej, ale powiem ci, kurwa, miałem farta, bo skoczyłem tu. <laughs> Ja dupię.
Jak masz coś, to też możesz iść ze mną, pójdziemy razem.
No ja mam dużo kaczuszkę.
Ale kaczuszka to zawsze coś. Aha. Ogólnie kolega nam umarł. Ale wziąłem po nim latarkę i wezmę go, nie?
Chyba osy do nas lecą.
Bo slot.
No. Znaczy, jak odnosimy ich, to mamy mniejszą karę za deda.
Ło! O kurwa! Co się stało? Aha.
Teraz najgorsza sytuacja, że te osy tutaj latają.
Aha, czyli fantastycznie. I tak wdupione mamy zaraz.
I jeszcze się pojawiają zawsze nocą moby tutaj na zewnątrz.
Okej.
Tutaj zazwyczaj są tytany. Takie wiesz, giganty.
No to słyszałem jakieś giganty. On mnie chyba goni! A kurwa!
Chyba mnie gonią.
Nie wiem, kogo gonią, ja lecę. Nie wiem gdzie. Okej, żeby się kurwa nie zgubić. Ale przydupione będę mieć. O, dobra, jest. <laughs> Jestem.
Pójdź, pójdź. No i super.
Trzeba szybko trzeba zdupiać. Piorunki walą.
To jest najgorsza pogoda właśnie. Jeszcze zaćmienie słońca i tam wtedy w ogóle już się nie lata.
Okej.
I tak. Jak tam macie coś?
No jest już położone coś tam.
Butelki Bolta.
O.
Okej, to ja z tobą pójdę.
Jak tam?
Jestem za tobą na razie.
A. Chodź ze mną.
Okej, tu rury czysto.
Idziemy się zapuścić głębiej niczym do gimnazjalistki.
Ale nie trzynastolatki, mam nadzieję.
Kurna, pusto.
Kurde, no. Już trzeci zaułek. Halo.
Dobra tam.
Tego się nie da otworzyć tej bramy. Komputer, aha, czyli z komputera można ją otworzyć.
Tu coś jest chyba.
Tamtą bramę, co była zamknięta, tylko da się z komputerka zrozumieć, otworzyć.
Nie wiem, szczerze.
Bo było napisane, że coś komputer.
Nie wiem.
Wyczułem, że się lekko zgubiliśmy. Ja z tym przeskoczę?
Nie wiem. <laughs>
Aha, czyli też nowy.
Ja już <laughs> Dobra, już mi się skończyła bateria, więc...
<laughs> Halo, halo, okej, dobra, znalazłem cię.
Nie podoba mi się ten dźwięk.
Mi się nie podoba, że nic nie widać.
No. Ja pewnie nie zapierdzielę.
Ogólnie ja będę oszczędzał latarkę, bo już jej nie mam w zasadzie.
Nic tu nie.
<laughs> Ej, czyżbyśmy się zgubili?
Dobra. Pusto. Cicho. Nie, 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 nie. To wszystko jest zgodnie z planem.
Mówi, że nie, okej, to ja też tak mam, ja mam, myśli mam dobre, powiem ci. Na pewno się nie zgubiliśmy, na pewno nic nas nie zaskoczy w tym momencie. I na pewno nasi...
O, coś znalazłem.
No to...
Ej, zapal, czy coś tam jest, żeby można przeskoczyć. Czy jest...
Jest po lewej stronie, tutaj przede mną jest, tu.
Dobra, czekaj, weź mi tu zapal światło.
Mi się ogólnie skończyła latarka.
A kurna, dobra, nie, to ja nie skoczę tam nigdy.
<laughs> Jest wesoło, <laughs> okej. Ale wiesz o tym, że my będziemy musieli jedną rzecz przeskoczyć? I to jest chyba ta.
No tutaj to. No.
No to skacz pierwszy.
Ta, dobra.
Kolego nie gin, nie?
Czekaj. Dobra, idzie.
O! Kuźwa, co to było? Nie! Kurwa. Ale przejebane. Ja jeszcze nic nie widzę. Dobra, chłopaki, bo ja... Aha. Aha. Się zaklinowałem, czy co? A co? On zniknął? No nie, nie gadaj. Dobra, chłopaki, fajnie było, nara.
<laughs>
Czy on właśnie spadł?
No, widzę, że też zginąłeś.
Ja pierdolę. Nie, nie było sensu, ja bym tego nie znalazł, tego wyjścia.
Chyba tak.
Chyba spadł.
Chyba spadł.
<laughs> Chyba spadł.
Nie było sensu, powiem ci, nie?
Dobra.
No,
No nic.
No my się kurwa nie to, że zgubiliśmy, to jeszcze był ten...
mnie kurna jakieś gówno zabiło.
Co to było, ten potwór?
Już i tak szósta, więc nie, chyba nie ma sensu iść.
Nie.
No nic, przeżyli najsilniejsi.
Kurna, on popełnił samobójstwo, a mnie potwór zabił.
No coś chłopcy... Ja po prostu stwierdziłem, że nie ma sensu żyć dalej i skoczyłem sobie.
No.
Latarka pewnie bez baterii.
No bo ogólnie nie miałem, nie dość, że latarki nie byłem, to jakaś czarna postać mnie goniła, a <laughs> no ciekawie było ogólnie, no fajnie, no to super.
Nie za...
Młody, tutaj.
Dobra, dobra, ja właśnie lecę, lecę, bo miałem do gadania, jak tu się wchodzi, jak tu się włazi. Okej. Aha!
A.
Tak.
Ogarnąłem. Ruchome piaski mam zrozumieć, tak?
Póki co ze wszystkich, no to najlepiej przeżyłeś spotkanie z bagnem.
No.
Bo każdy, kto pierwszy raz wszedł do bagna, kurwa, zginął. Pamiętasz, Mateo, na początku?
Też zginąłem, nie wiedziałem, jak się zachować.
No my, kurwa, weszliśmy naraz do bagna i takie, ej, co jest, kurwa?
Jej! Jej, chłopacy, cieszę się, jestem najmniejszym debilem. <laughs>
Masz najlepszych nauczycieli, kurwa.
Aha, okej.
Nas życie nauczyło.
Ej, ale ja chcę ci tylko przypomnieć, że nikt mi nie powiedział o tym. Ja sam w to wszedłem. A, ja bez latarki ogólnie idę, więc ja jestem kulą u nogi, nie? Od razu mówię, nie?
Spokojnie po tym dniu będziemy zbierać
Staw mam.
O, siemano.
rzeczy, to latarkę ogarniemy. Cały sprzęt.
Okej, tu znaleźliście silnik. Okej, śrubka.
Ostatni dzień, żeby się przebombić.
Dobra, śrubka oddana. No to chyba się już nie zgubimy, nie?
Chyba głowy cieszy i raz lata.
Okej. No kurde, to są same miny. Aha.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aha! Ja pitole. <laughs> Oglądajmy chłopaków, jak świetnie się bawią.
Bonjour. No, chyba kurwa nie żyje. Chyba coś go zajebało. <laughs>
Ten zaś mordę cieszy.
Daje kurwa co już dużego tam wychodzi.
Witam serdecznie, powstałem ponownie.
Witam.
Co się zajebało? Zajebało?
Ogólnie miałem, powiem ci, jakby to w skrócie wytłumaczyć, gangbang.
Okej.
O.
Czyli to co lubisz najbardziej?
Taki jeden, na którego trzeba się patrzeć, wyskoczył mi i było wszystko spoko, tylko miałem jeden problem, bo jak skręciłem od razu, raczej odwróciłem się w drugą stronę, to widziałem, że on za mną biegnie, więc strzeliłem, że muszę się na niego ogólnie patrzeć. I była jedna droga ucieczki, do której poleciałem i działko mnie zajebało i przy okazji mina przy okazji też. Więc no, ciekawie było.
Chodź młody, coś ci pokażę.
Idziemy sprzedawać rzeczy teraz i sobie kupimy.
Co wy chcecie mi pokazać?
Weź, chodź za mną.
Ok. A, ja wiem o czym.
A właśnie, nauczymy cię sprzedaży rzeczy.
No dajesz.
Masz taki dzwonek, musisz w niego dzwonić.
<laughs> A powiedzieć ci coś? Ja wiem jak to działa akurat.
Okej, tak to działa.
No, podzwoń chwilę. Ale nie odsuwaj się, no. Cipa jesteś?
No nie.
To się tak robi, jak prawdziwy czad.
<laughs> No. Może ty, Maty, chcesz teraz spróbować?
Ja już mam to za sobą.
No to w ogóle fajnie, nie? A jak to umrze, ten umrze i trudno.
No.
Będziesz napierdalał teraz.
Wyczuwam jakąś ciekawszą misję chyba.
Jak chcesz, można naładować te łopaty.
Co?
Chcesz, możesz wziąć łopatę i naładować normalnie.
Jak naładować? Co?
No normalnie, bo ty już tutaj trzeba tam. No tu, tu, tu.
<laughs> Nie da się przecież F wcisnąć łopaty, dzbanie.
Jak?
Za głupi jesteś. Wiesz co mogę zrobić z łopatą? Wyjebać ci.
Ej, kurwa.
<laughs> Chcesz się nadupać?
Dobra, już prawie nie żyję.
Chyba nie żyjesz.
Dobra, latamy sobie.
Ogólnie Al Pacino powiedział, że nie żyje, no to uwierzyłem w to i no nie żyje.
No faktycznie.
No to ogólnie możemy zrobić tak, że ja go sprzedam może, nie?
Nie, zostaw go, nikt nie warty chłopak.
On to i tak jest bezużyteczny, tak. Może po ciebie przyjdzie?
Znowu, nie? Najlepsi. Dobra, lecimy.
<laughs> Najwytrwalsi.
<laughs>
No bo te giną pierwsze, nie?
Zdarza się. O, 5 zł był warty.
Aha. O, chłopaki powstają.
O ty kurwo nie myta.
No co?
Dobra.
Ja nie mam teraz broni. Ej, to jest zbyt ułomny. <laughs> On mnie nie umie trafić. Co ty robisz?
Nie. Można zabijać w trakcie lotu, ale teraz mogę.
Aha. Dlatego się uspokój. Ej, ja nie mam łopaty, chcę ci tylko przypomnieć. A ty byłeś z łopatą. A?
To trzeba było być uzbrojonym.
A, dupa Jasia. Dobra, teraz przez ciebie mam trzy łopaty, nie?
Chodź, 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 chodź. Tykasz się? Tykasz się? Tykasz się? Tykasz? Tykasz? A?
Cicho.
<laughs> Jak ja mam tu chłopaki wejść?
Cicho musisz być. One tylko słyszą. Nic nie widzą, ale słyszą.
To sukę zajebie, kurwa, zaraz to zajebie, a.
Weźcie ktoś ją od...
Biję po dupie jak twoją matkę, kurwa.
To bo ja tu nie wejdę.
A, proszę bardzo. Ej, dosłownie biję w dupę.
Ale zabijesz je?
Chodź, sukę, chodź. A.
Wejdź po drabinie na statek i czekaj, aż odlecimy. Potem wbiegniesz szybko.
Oh yeah. That's king as fuck, baby.
Ale patrzcie, da się ich zabić?
No jednego zajebałem.
No.
A tego coś kurwa nie, coś trafi się mogę, cholera. O, o. O, kolejny! <laughs> A kurwa, ja pierdolę, dobra guys. <laughs> Jest error. Chyba sobie poczekamy. Ej, chodź na statek, zaraz odleci statek.
A jak ja mam?
Pójdź, pójdź, biegaj, biegaj, biegaj.
Odlatuje, odlatuje, biegnij.
Co za mędy. Jak ja nie mogłem, nie dało się tam. Nie było opcji.
No trzeba spróbować ciela tam, weź to ty.
No to było jolo. No i dupa Jasia. Ja się przez was spociłem, nie? Jak już powiedział, odlatuje statek i ja nagle kurwa, okej, trzeba jak najszybciej. <laughs>
No bo odlatuje już.
No a co miałem zrobić? Nie dało się tego obejść nawet.
Lecimy.
Otworzyłem wrota tajemnic.
Widziałem, widziałem. O, gdzieś tu jest Jupiter.
O.
O! Uciekaj! Co to jest?
Słyszymy.
Ło! On mnie goni! On mnie goni! A! O kurwa, on mnie goni! Zdupiej, synek!
Dlatego wszystkie punkty władowałem w staminę.
Ło! Coś mnie gryzie! Kurwa! <laughs> Weź łopatę, zdejmij to! No i chyba umieranko. Halo, halo, ktoś mi to zdejmie z głowy? Ginę. No. No tego typu.
<coughs>
No ogólnie Al Pacino, mam dla ciebie nową wiadomość.
O.
Twoja stara mi na mordzie usiadła.
Co?
<laughs> No. Czy to masz walkie-talkie i łopatę? Znaczy i walkie-talkie i ten, latarkę, nie?
Latar. Tak.
Spoko.
Ten most jest spastyczny.
A no jak...
Widziałem wtedy, jak przylecieliśmy, jak kurwa <laughs> idzie z Matim, nagle jeb.
<laughs> No bo Maty jest gruby, no co ty chcesz? Okej. Ło, uciekaj! <laughs>
Nic! Chodźmy wyjście na awaryjny.
Czekaj, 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 kogoś innego złapiemy na tym. Ktoś jeszcze z nami szedł, czy nie?
Ostatni raz, kiedy go słyszałem, to kiedy mówi fuck, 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 fuck.
Ale widzę, jak na mapie chodzi.
Da się go jakoś ten walnąć? Bo tu u góry jest ten. Ten, co spada na łeb.
A?
No, tu u góry.
Tak, no, podejdź i go pierdoli po prostu, od razu. Pierdalaj go, nawalaj. Wal go, kurwa, wal go, wal psa, wal psa. Kurwa, nie mnie. Wal go, napierdalaj, napierdalaj.
Ale to mogę blisko podejść, czy nie?
Kurwia.
Jest.
Wal śmiecia, dobrze, kurwa, dobrze, dobrze, zabity, martwy.
Jest! Pierwszy frag.
Martwy jest, martwy. Wiem, że piszczy, ale jest martwy.
Ale jeszcze!
Kurwa, kurwa!
<laughs> Sorry, ja myślę, że ja go napierdalam.
Patrz. Patrz, siedzę mu na mordzie, kurwa, robię mu t-baga, kurwa. Ciebie jąderka. No, widzisz? Martwy jest. O kurwa!
A ja tancuję.
Ej, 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 ej. Spierdalamy na statek.
Przed wami jest jeszcze jeden mob, na dole po schodach.
My mamy przed mordą, kurwa, Brackena.
To będę mówił, że biegnie.
Było wyjście? Tu.
Lód jest u was po prawej. Idźcie na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
No to wychodzimy. Nic nie mam, ale spoko, nie?
Wiesz co?
No siema.
Kurwa!
Ale fajne miejsce ul. Zajebiście, nie?
No.
Ja pierdolę, co wy robicie?
<laughs> Ja nic.
No kurwa debil, no. No kurwa debil.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ale co, bierzemy jego ciało, czy co, uciekamy?
No nie, ja nie mam miejsca przy sobie i tak.
Ja też w zasadzie, ale no popytam się, nie?
No, no. Dobrze.
Dobra, to chodź po jego ciało i...
Mati poszedł po jego ciało.
Aha, dobra, to robimy misję. Ty bierzesz pszczoły na siebie, a ja biorę ul i uciekam. Worth?
O, dobra, można tak spróbować. Chyba że ty bierzesz pszczoły, ja ul.
Mi to nie wyjdzie ogólnie. Dlatego lepiej, żebyś ty wziął pszczoły, a ja polecę po ul. I od razu biorę ul i uciekam, tak?
To czekaj, czekaj, czekaj. Weź moje rzeczy. Dobra.
Żebym ja też nie zginął, nie? Ogólnie.
Na 3 biorę ul. Pół, biorę pszczoły. Raz, dwa,
Ej, nie ma miejsca teraz. Czekaj.
trzy.
<laughs> Spierda.
Kurwa, i teraz mi to mówisz!
Dzbanie.
Ty tam chodzi?
<laughs> Uciekam, uciekam!
Okej.
Uciekam, uciekam. Dobra, chyba mamy ul. Halo, halo, panowie, słyszycie mnie?
No, halo, halo.
O kurwa, gigant. No, czemu? Właśnie!
Witam.
Ale fart.
Tomek umarł.
Tu jest gigant.
Dobra, lecimy.
O Jezus, ale się posrałem pod koniec. Chłopie, była taka misja, nie? My po ul poszliśmy.
Dało radę.
A najlepsze było z ulem to, a Pacino stwierdził, że poleci sobie po ul, a ja mu w ostatnim momencie, jak chciał wziąć na siebie z pszczoły, mówię mu, że mam full, nie mam miejsca. <laughs> W eku. <laughs> To była najlepsza akcja, kurwa.
Ale ul jest.
No ul jest, no udało się pod koniec, no.
To tam nieważne.
Nie wiem, czy coś jeszcze tam jest.
Powiem ci tak, nikogo nie mijałem.
Archie chyba nie żyje.
A masz jakiś lód?
Zająć życie.
Możemy jeszcze chwilę połazić, czy nie?
Nie, tylko klucz jakiś.
Czy noc się zbliża? Lepiej nie?
Niby można.
No to chodź, dla kontentu wszystko, nie? <laughs>
Dwa content.
A, żelek.
Nie, dobra.
<laughs> Dobra, jednak nie.
Idziemy.
Chłopaki, wychodzimy.
Dobra. A teraz kurwa cicho.
Okej. I na dole też jest.
Panowie, jest czysto, możecie iść.
Dobra. Uwierzę ci.
Możecie iść.
A ktoś nie żyje? A, okej. Wszystko wiadomo. <laughs>
Myślałem, że ty nie żyjesz.
To dobrze o kolegach myślisz, nie? <laughs>
<laughs>
No i git. Wyprawa udana, powiedzmy, na szybko.
Dobra, to lecimy. A, już poleciał.
Biedny Alanek.
No cóż, nikt ważny nie zginął.
Mati. Jest Mati.
<laughs> Macie biedny, biedny matko.
A.